Ale zacznijmy od tego, przedstawię się, powiem kilka słów o sobie. Nazywam się Kamil Chordułowski, jestem obecnym opiekunem i trenerem wstępnym w Automotoklubie Drwęca, który jest od 1968 roku.
O, matko.
To jest dosyć długo, prawda?
Tak.
A powiedzcie mi tak pokrótce, po ile lat mniej więcej macie?
Nie. Ja 5.
Ale <laughs>
Ja 6. Ja 6. Ja mam 6.
a najmłodszy, najmłodsza ile lat ma?
6. Antoś mały.
Antoś, tak?
Trzy,
3.
3?
Ja mam 6.
trzy, tu nie ma poniżej.
Aha.
Ja mam 6. On ma 2, a nie 3.
Trzy.
On ma 2.
Z kawałkiem masz.
Ja mam 4.
Słuchajcie, skoro takie dzieci, skoro takie mądre jesteście, bo uważam, że młody mózg jak najwięcej chłonie wiedzy, powiedzcie mi, do czego te motocykle mogą służyć?
Ja mam 4. 6. Do jechania.
No, jak masz na imię?
Do jechania. Do jechania.
Do jechania.
Do jechania. Do jechania.
A kto mi powie, gdzie możemy przykładowo takim motocyklem jeździć?
Do jazdy.
Czy możemy po ulicy jeździć? Tak czy nie?
Nie.
A no powiedz, jak masz na imię?
Bartek.
Bartek, tak? Bartuś, czy możemy po ulicy jeździć takim motocyklem? Super. Pamiętajcie, że dla najbardziej aktywnych będą też nagrody. A więc tak, powiem Wam pokrótce, na czym polega jazda offroadowa, czyli jazda terenowa, tak? Jest to znaczy przykładowo, że zbudowali go ludzie takimi przykładowo dużymi koparkami, albo na przykład niektóre pagórki były wytworzone również naturalnie.
Bo to chyba jest dla dzieci małych.
Czy któryś z Was, dzieci, ma motocykl?
Ja mam biały.
Ojej, a ile tu jest motocyklistów? A powiedz, jaki masz motocykl?
Biały.
Biały, tak? A ty jaki masz?
Biały.
Też biały?
A dasz pomarańczowy.
A pomarańczowy.
O i tutaj na pewno tak jest, bo tam to niekoniecznie.
Tak. Oni mają prosiaka takiego małego.
<laughs> A tu Bartka brat na pewno.
No, a księżniczka nasza?
Różowy.
Różowy masz, tak?
A.
A ty jak masz na imię?
Zielony. Antek.
Tak, Antek.
Tata jest.
Tata jeździ, to Antek też pewnie.
No i jaki masz kolor?
Zielony.
Zielony, tak?
Kiedyś miał mój tata.
No, jak masz na imię?
Antek.
A też?
A Oliwka ma czarny po tacie, tak?
Nie, tata ma czarny.
I kto jeszcze jeździł motocyklem kiedykolwiek?
Ja jechałam. Bo my, ja wiem, no bo my jeździliśmy na
Super!
Z panem jeździliście na
wycieczkę.
Na
pikniku.
A właśnie!
pikniku, no.
Tak, to ten pan, który was woził kładem, tak.
Jeździłeś z panem na pikniku?
Dlatego my wiemy.
Kładem?
Dlatego wy wiecie, tak?
To.
I teraz tak, że pobawimy się w mały quiz. Z nagrodami, oczywiście, żeby nie było. Mam tu taką magiczną torbę. I teraz tak.
Kto podnosi jak najszybciej rączkę, jak zna... Albo momencik, poczekajcie.
Jeszcze nie.
Jak będziecie znać odpowiedź, podnosicie ręce. Ja postaram się wyłapać, która z osób najszybciej to zrobiła. Czy motocykle potrzebują benzyny do jazdy?
Tak!
O Jezu.
Tak!
No mów.
Tak! Tak!
Tak? Chodź.
Filip był pierwszy.
I Filipek. Chodź, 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 też. Poczekaj, dostaniesz tak. Najpierw to. Taką ładną pamiątkę z Drwęcy. Czekaj. Patrz, patrz, masz, żebyś kluczy nie zgubił. Ty tak samo.
To do szkoły ci się przyda.
Co się mówi?
O.
Co się mówi?
Dziękuję.
Proszę bardzo. I teraz następny, wracajcie do siebie.
Nie.
I teraz tak. Czy w motocyklu musi być powietrze w kołach?
Tak!
No.
Tak! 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 Tak!
No to podejdź, chodź.
Tak!
I ty też, dziewczynko, chodź, bo tak w miarę
Aniu.
Jolka?
najszybciej.
I Oliwka też szybka jest.
Tak, dawaj, Ania i Oliwka, chodźcie.
Chodź, Olko, Ela, Urko. Chodź.
Ja też
Oliwka też idź.
Chodź, chodź, chodź.
Ja idę do tyłu.
Moment.
Ja też sobie.
O Jezu, wygrzebie, wygrzebie.
Ja sobie idę do tyłu.
Ciach.
Kondzio, chodź tutaj do dzieci.
Bo ciebie nie
Tak.
Chodź i będziesz się zgłaszał.
widać. Chodź, Konradek.
Chodź tutaj koło
Dziękuję.
Chodź, chodź, bliżej.
Antka możesz, przecież tam cały dzień jesteś i dajesz radę.
No, uwaga, będziecie mieli fajne pamiątki.
Dziękuję.
Proszę.
Pana w domu?
Do domu możesz to wziąć, tak.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Do domu.
Teraz już znasz odpowiedź?
Poważnie?
No to chodź, jak znasz odpowiedź, to chodź. To ja ci zadam na ucho.
To ciekawe.
No chodź, ci zadam na ucho pytanie.
Pupu.
No widzisz, to ty jako jedyny szybko, proszę.
Jako jedyny.
<laughs>
Telepatyk.
Brawo, Jasiu!
I teraz
Jasiu, a powiedz nam, jakie było pytanie. Pytanie było takie?
najważniejsze, nie? Teraz
Tajemnica. Wojtuś, opuść rączkę jeszcze z Bartkiem.
następną rzeczą, o którą zapytam, czy jeżdżąc motocyklem, momencik, czy jeżdżąc motocyklem trzeba mieć dużo siły i jeść zdrowo i słuchać rodziców?
Wojtuś, opuść rączkę.
Tak! Tak! Tak!
Słucham?
Trzeba! Trzeba!
A kto z was słucha rodziców?
Ja!
I naprawdę nie kłamiecie? Nie kłamiecie na pewno?
Nie. Nie, ja nie.
To zapraszam ciebie, poczekaj, ty już smyczkę dostałeś, ty chodź do
Ja nie kłamię.
Kto jeszcze nie ma smyczy?
mnie. Kto nie miał smyczy jeszcze, niech podejdzie do mnie.
Bartuś, chodź, Bartuś, chodź. Bartuś, dawaj, dwóch Bartków przyjdzie.
Moment. Pyk.
O, widzę, że ty to masz wlepny.
No, momencik.
A Antoś
Bartuś mały, chodź zrobię ci zdjęcie.
Chodź, chodź, chodź. Będziecie mieli rekruty, tak?
A mały Antoś, pani Aniu?
Teraz następne pytanie. Od ilu lat można jeździć motocyklem takim małym? No, kto zna?
Ja wiem. Ja wiem.
No, słucham.
Stasiu.
Od 5?
Ja wiem. Od 10. Ja wiem. Od 10.
No.
Zawsze.
Kto jeszcze chce odpowiedzieć?
Od 10.
Zawsze.
Od 10. Od 10.
Jeszcze nie.
Od 11.
Jeszcze nie to. Zimno, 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 oj, bardzo zimno.
Od 11. Od 4. 11. 9. 15.
Zimno, zimno.
11. 1.
Słuchajcie, słuchajcie, żeby było trochę porządku, to pan Kamil będzie
10.
O.
prosił o odpowiednią osobę, która podnosi łapkę do góry, o odpowiedź, bo tak to przekrzykujecie się.
Dobrze, tak? No. Powiem wam, mniej więcej podpowiem wam, że to jest granica wiekowa od 2 do 6 lat.
Ja wiem.
Czy taki Antoś mógłby już jeździć?
26?
Poczekajcie po kolei.
Nie.
Łapka w górę.
No, łapka w górę.
Łapka w górę. Kto wie, łapka w górę.
No, ile lat?
Dobra. 3 lata.
Ile?
3 lata.
Zapraszam. Czyli tak, w razie jakbyście kiedyś chcieli spróbować własnych sił w Drwęcy, poczekajcie, najniższy pułap wiekowy to jest 3 lata
Jednak dobrze, że siedzi koło taty, nie?
Ja mam 3 lata.
i masz 3 lata, to już możesz też zaczynać w Drwęcy, jako
Ty się prawie golisz, nie?
Ja. Ja też mam.
pod opieką rodziców i trenera oczywiście, to możecie próbować.
Dzisiaj przezółkie rosły nam wąsy już.
Ja też mam.
Teraz następne pytanie,
Już jest
Ja mam 6.
które zadam, poczekajcie, słuchajcie, żebyście później słyszeli wszystko, tak? Co sportowiec musi zrobić, żeby dobrze jeździć? No po kolei.
Ja wiem, jeść owoce. Ja wiem.
Jeść owoce i co jeszcze?
Warzywa.
Warzywa. A jesz owoce i warzywa?
Ja wiem. Prawo jazdy. Prawo jazdy.
Nie, nie, a zapytałem się, jesz owoce i warzywa czy nie?
Na pewno Filipku sportowiec nie może bąków puszczać.
Ale Antoś, jesteś szczery.
Tak?
Tak trochę się wahasz. Za szczerość brawo.
Tak? Jesz? Nie, nie bój się, jesz?
Na pół.
Lubisz?
Na pół.
Pół na pół. Dawaj, zapraszam do mnie.
No. Za uczciwość.
Super, że uczciwy jesteś, tak jest.
Za uczciwość.
Dziękuję.
Antoś, wstań.
Proszę pana.
No i co jeszcze trzeba robić, żeby dobrze jeździć?
Co jeszcze trzeba...
Prawo jazdy. Mieć prawo jazdy.
No, słucham ciebie. Jak masz na imię?
Jola.
Pani Wiolu, tak? Co trzeba jeszcze robić?
Nie daje.
Ćwiczyć.
To jest pozwolenie.
Ty chodź ty tutaj usiądź, wiesz?
No, poczekaj. No, kto jeszcze pomyśli?
No.
Pomyśl dobrze, co jeszcze trzeba robić, żeby... Tak jak na przykład biegacze, żeby dobrze biegać, co robią często?
Ja wiem.
No Witek, co?
Wito, Wito mów, Wito mów.
No.
Ćwiczyć.
Brawo,
O!
Chodź, Wito.
zapraszam do mnie.
I to.
Czyli trenować, tak?
Czyli trenować, trzeba dużo ćwiczyć, tak?
Kuba.
A co ty byś chciał na przykład trenować?
Nic nie chciałbyś trenować?
Ja trenuję w domu, no bo...
A dlaczego nie?
Ja trenuję w domu.
Może kiedyś się zaszczepię.
Stań tu.
Ja też trenuję w
On jeszcze się
Dobra.
domu.
waha.
Na chwilę?
A co ty? Co?
Proszę bardzo.
Częstuj się.
Co się mówi?
Po każdym treningu czasem warto zjeść słodkie, tylko nie mówcie mojemu trenerowi, dobrze?
Ale ja prowadzę, dziękuję.
Proszę.
Słuchajcie, a czemu warto jeść słodkie? Czasami można po treningu takim porządnym.
Ale słuchajcie, teraz nie jemy, ok?
Po treningu.
Potem.
Potem zjecie, tak?
Ja mam cię...
Wituś, jak myślisz, dlaczego warto?
A masz krówkę?
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Żeby być...
Jak się tak bardzo, bardzo zmęczysz,
Ja wiem.
Krówka, bardzo
Ja wiem
potrzebujesz
dobre.
dlaczego.
energii, nie?
Dziękuję. Pani
Tak szybkiej,
Proszę.
Aniu, ja wiem dlaczego.
nie? No to mów!
Żeby utrzymać poziom cukru.
Fajne.
O, brawo!
A, no.
No powiem ci szczerze, że trochę zagięłam już z tym, nie?
A Stasiek?
Już daj, daj.
Zdziwiłbyś się czasami, co oni wiedzą.
Proszę bardzo.
Mam takie same.
Proszę.
Kryjówka.
Krówka.
A dlaczego?
Żeby nie spać!
Żeby nie spać z motocykla, tak?
I żeby nie przejechało auto.
A, no to super.
Albo wpaść
I żeby jechał tam, gdzie chcemy.
Nie!
No jak?
Tak! To jest do skręcania, bo on kołem wtedy.
No właśnie, właśnie, czyli skręcamy podstawową, jak to mówią, postawą na motocyklu jest trzymanie dwoma rękoma kierownicy, my nazywamy to inaczej kiera, i dwoma palcami trzymając, nie wciskając klamkę sprzęgła i klamkę hamulca.
W lewo, w prawo. A czemu koło się też skręca?
Do czego hamulce służą?
Ja wiem! Ja wiem!
O, mów.
Żeby się zatrzymać.
No brawo, ja nawet nie wiedziałem, że tutaj tylu zawodników jest. A ile hamulców mamy w motocyklu? O?
Jeden.
Jeden? Nie.
Dwóch!
Dwa?
Dwa.
A jakie dwa?
A jakie dwa? Pokażesz?
Idź, pokaż hamulec.
Dwa. Chodź, pokażesz mi. Gdzie jest hamulec?
Ot i ugrzęzlimy.
A ty wiesz?
Tu, a drugi?
Pomożesz bratu?
Drugi tutaj, tak? Powiedzcie mi następną rzeczą. Czy musimy mocno nogami trzymać motocykl?
Tak!
To tak jak jazda na koniu, tak? Prawda? Kto jeździł konno kiedyś? No i co?
Ja!
I trzeba się trzymać?
Tak!
Tak? Jak masz na imię?
Laura.
Laura, tak? Laura, i co? Trzeba się trzymać mocno nogami?
Tak.
Czemu?
Żeby nie spaść.
Żeby nie spać. Czyli na motocyklu to tak jakby koń tylko napędzany jest benzyną, czyli etyliną, tak?
Nie wiem. Tak.
Dobra, teraz powiedz... <laughs> Ale co? Dobra, powtórzę pytanie, słuchajcie. Jak jesteśmy na treningu, tak? Co nam się może przykładowo stać, jak na przykład trenera nie będziecie słuchać? No, mów.
Możemy spać z motoru.
Dokładnie. I co jeszcze możemy zrobić? No, do ubioru właśnie Wam pokażę, żeby każdy mógł sobie podejść, też zobaczyć. Podstawowym elementem każdego zawodnika jest to
Kas! Kas!
kask. I co kask chroni?
Głowę!
Głowę, tak? Czy musimy w nim jeździć?
Tak!
<laughs> Super. Następną rzeczą, która nas bardzo mocno...
Buty! Buty specjalne!
O Jezus! <laughs>
Buty specjalne! Buty specjalne!
Jakie to są buty?
Buty na motor!
Buty na motor, tak?
Ochroniacze!
Czy wiecie? No możecie, kto chce podejść i zobaczyć go, jaki to jest duży. No chodź zobaczyć. No i spróbuj go do góry podnieść.
Filipek, ty też chodź, drugi podniesiesz.
No. Co, ciężkie te motocyklowe buty, nie?
Ja też chcę.
No.
Ja też chcę.
O Jezus, nie ciężkie?
Nie, nie ciężko.
O, uważaj, żeby się w głowę nie uderzył.
Proszę pana, może.
Każdy sobie może, no postaw, daj kolegom spróbować. I koleżance tak samo. Kto chce spróbować, zobaczyć, ile to waży.
Ja.
Uważaj, żeby się w głowę nie uderzył.
Filipka, podnieście do góry, żeby nie spadło.
No, aż tak mocno na głowę się nie to.
Tak?
No, kto chce jeszcze podejść?
Się będzie śmiał. Chodź.
No to chodź. No chodźcie po kolei. Teraz zobaczcie. Buty rozpinamy troszeczkę inaczej jak te wasze.
Albo jak na rolkach.
Prawda?
Ja mam takie nowe.
Kto jest najwyższy z grupy?
Ja jestem.
Kto jest najwyższy?
Antek.
Antek?
Nie, najwyższy Jasio albo Laurka.
Jaś.
Albo Laurka. Która to jest?
Laura, Laurka, chodź.